Taki właśnie parasol ochronny został roztoczony nad tego typu osobnikami jak pan Misiewicz. Mam nadzieję, że nigdy więcej w historii do tego nie dojdzie. I to pan, panie Macierewicz, dokonał czystki w polskim wojsku, dokonał pan czystki na niespotykaną skalę, która raczej powinna być nazywana nie tyle czystką, co po prostu sabotażem na własnej armii.
Kiedy Cezary Tomczyk skończył przemawiać, Antoni Macierewicz próbował szturmować mównicę bez trybu, aby mu odpowiedzieć. Jednak marszałek z P S L mu na to nie pozwolił. Macierewicz mimo to krzyczał przy wyłączonym mikrofonie, po czym nagle sobie poszedł.
Kolejne pytanie zadaje pani poseł Barbara Bartuś i pani poseł Katarzyna Sójka. Skierowane jest... Proszę opuścić mównicę. Proszę opuścić...
Bardzo proszę, żeby pan pozwolił odpowiedzieć na kłamstwa, oszustwa i bezczelności tego człowieka.
Proszę opuścić mównicę. Teraz pytanie zadaje pani poseł Barbara